Cześć, witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie, duelowcy. Ja jestem Kilgor, a to Deck of Ashes. Dokładnie tak. Gramy sobie dzisiaj kampanię. New Game. Zaczynamy kompletną, prawda, kampanię. Jesteśmy tuż po prologu gry. Nowa gra. No i fajnie, co my tutaj mamy? Mamy tą naszą Lucię, nie? Ta postać, Sly the Black Serpent, jeszcze jest niedostępna w grze. No dobrze, w takim razie gramy naszą Lucją. Znamy jej zaklęcia. Okej, you have normal health. If killed in battle, you have to restart the game from the beginning. You can perform a restaurant right. Poziom trudności chyba, nie? To jest... Powiem wam, że najchętniej zagrałbym na Wanderer. Dlaczego? Jeżeli zginę w bitwie, zawsze mogę zacząć od ostatniego obozu. Nie muszę rozgrywki, prawda, ciągle od początku robić, więc zróbmy to.
Since the dawn of time, people with a magical gift had a target on their backs. We instill fear, and fear breeds malice. I learned to conceal my talent the hard way. I trusted my fiancé and revealed my secret, and that same day, I was laying in the mud surrounded by a mob of bloodthirsty loons. Rusty pitchforks and blazing torches pointed at my face. That day, I killed for the first time. I managed to escape and join the outcasts, a gang of hardened pariahs like myself. Wherever our righteous anger took us, we settled the scores in blood. When we broke that damn box and released the Ash Curse, the simple folk blamed the mages. The witch hunt ensued, and a week hadn't passed before I ended up at the stake.
I was burned to the cheerful cries of peasants, but those turned into screams of terror as I suddenly rose from the ashes. The curse gave me power. It made me one with the flames, the flames of retribution that swallowed my offenders. The curse gave me power, but it played a twisted joke on me. The pain I suffered at that stake, it stayed and defiles every moment since my rebirth. The prophet, he found me on his own. He assures that Lady Death can rid me of pain. If this is true, I will make her do that. He asks me to kill Lady Death, and he says that it will break the curse. This world, it's full of scoundrels, and I'd enjoy watching their torment. But if regaining my peace means ridding them from the curse as well, screw it. Let it be so.
We've arrived. The Forbidden Grove. We'll have to stop here and pitch camp. The curse defiled these once sacred woods with hideous mutations. There is a lurking danger behind every tree here. A wereboar, a giant rat, or any other beastly abomination. The Ancestor is the ruler of these lands, the father and the king of all beasts. The curse changed him, and I suspect not for the better. He's picked up our scent, and he won't let us pass. We have but a couple of days before he tracks down our camp. You must prepare to fight him.
Okej. Mniej więcej chodzi o to, że ten tutaj prorok odnalazł naszą postać, czyli Lucy. No i powiedział jej, że zna sposób na zdjęcie klątwy popiołów, co nie? No, a tym sposobem jest zabicie Lady Death, czyli Panny Śmierci. No, nasza, prawda, postać cierpiąca z powodu klątwy zgodziła się na to. No i przyszli, prawda, poszli w stronę tamtej postaci. Jednak na ich drodze stanął jakiś tam potwór, którego muszą się teraz pozbyć. Ashmaster, the ruler of this land won't let us pass and he will find us soon.
Czyli potwór, który mieszka na tych ziemiach, nie przepuści nas dalej i znajdzie nas wkrótce. Musimy go pokonać. Mamy kilka dni na przygotowanie się na walkę. Przeszukaj teren, okoliczne tereny w poszukiwaniu zapasów oraz receptur i użyj ich dobrze. <clears throat> Potrzebujemy wszystkiego, co może nam pomóc. Tutaj jest kilka receptur na dobry początek. Porozmawiaj z kowalem, jeżeli chcesz skraftować karty. Z nich karty. No i co? I tym samym zaczęliśmy, prawda, naszą przygodę w świecie Deck of Ashes. Co my tutaj mamy? To jest taki samouczek, nie? Portals. Active portal, inactive portal. You can travel easily between active portals. To do this, to activate. Aha, okej. Tutaj mamy jakieś tam efekty, to wiemy. Aha, i możemy znajdować również skrzynie. Jednak aby je otwierać, potrzebujemy do nich kluczy. Jakiejś tam ilości kluczy, co nie? No dobrze, więc na dobry początek zobaczmy, co mamy tutaj u herbalistki. No niby coś tam mamy, ale hajsu nie za wiele. Tutaj mamy Scroll of Supremacy. Znamy tę kartę z prologu, nie? Iskry. I tutaj mamy jakiś Primordial Fire. Aha. Moglibyśmy coś sobie tutaj kupić. Jednak zanim to, chciałbym zobaczyć mój deck. Jak on wygląda. Healing Balm. Apply Regeneration on yourself. Blazing Torch. Deal 5 damage to an opponent. Mamy jedną taką.
Liquid Fire. Zaaplikuj podpalenie na swoim przeciwniku. Zadaje mu 2 punkty obrażeń co turę i trwa przez okres 5, czyli w sumie jakieś 10, nie? Deal 5 damage to an opponent. Zadaj 10 punktów obrażeń jakiemuś tam przeciwnikowi. No powiem wam, w tym momencie nie posiadamy żadnych odrzuceń, co nie? Mamy tutaj, moglibyśmy odrzucić niby, ale losową kartę. No nie bardzo, nie? Aha, czyli tutaj odnów jedno życie za każdą kartę w twoim battle decku. A, mech, tak niezbyt dobre na początek. Draw a bone card, draw a hex card. Tome of Envy. Lub też mógłbym stworzyć iskry. Iskry, iskry. Hex card i boon card, ja nie mam pojęcia, czym one się od siebie różnią. Tak zupełnie, zupełnie szczerze. To jest healing, to jest healing. Te iskry kojarzę, wiem, co one robią, nie? No dobrze, spróbujmy kupić ten tom. Zobaczymy, czy ta inwestycja nam się w jakikolwiek sposób zwróci. Zajdźmy teraz właśnie do kowala. I co ty, panie kowal, możesz nam zrobić? Możemy u ciebie stworzyć karty. Aha. Aha, czyli tutaj możemy dobrać sobie karty o koszcie 0 many, o koszcie 2 many lub o koszcie many równym 4. Ignition. Deal 5 damage to an opponent. Copy all the burns applied of the target. Apply them on the other opponents. Chain Reaction. Deal to all opponents. Deal additional 3 damage for each stain card played this turn. Wiecie co? Stwórzmy sobie na razie Tome of Envy.
Myślę, że tak byłoby spoko. Czy my ją mamy? Mamy. No i zobaczymy, czy cokolwiek będziemy w stanie sobie dobrać, nie? Opuśćmy na początek obóz. O, w mordkę, misia, no to mamy tutaj niezłą arenę, nie? Easy battle. No spróbujmy, pójdźmy tutaj. Start of battle. Zaczynamy walkę. Wilki. Walczymy z wilkami. Increase search of all beast by 2. Oj, niedobre. Niedobre. Chciałbym jak najszybciej pozbyć się któregoś z tych wilków, nie? Więc zastosujmy Fireball. Na dzień dobry. Aha, Blazing Torch mógłbym zrobić. Appleborn. To będzie mu zadawało po 2 punkty obrażeń, ale nie będę w stanie go zabić w kolejnej turze. Muszę zrobić tak. Na tym turę zakończymy. Oj, oj, oj. Muszę wysłać 3 karty do naszego deku. Zróbmy tak, jedną ognistą kulę sobie zostawimy na ręce. Hu, hu, hu. Się dopalili, nie? Niedobrze, niedobrze. Okej, mamy Tome of Envy. Jednak na początku użyjmy Fireballa. Rozwalmy go. I co dalej? I co dalej? Użyjmy pochodni. Ciach. Na tym turę kończymy. No i odsyłamy sobie, powiedzmy, te 3 karty. Jednego Fireballa nadal zostawiamy na łapie. Zadałeś mi 8 obrażeń? Niezbyt wiele. Spodziewałem się, że więcej mi uderzysz. No dobra, Fireballik. Ciach. Jakaś tam pochodnia. No i na tym turę zakończymy sobie. Standardowo. Najpotężniejsze zaklęcie zostawiamy na łapie.
No i teraz cię zabijamy. Ale zanim to zrobię, chcę użyć Tome of Envy. Draw a Boon Card. Chcę zobaczyć, jak to działa. Nie mam boon karty. A no tak, bo nie mam żadnych kart w deku już. Okej, mój błąd, mój błąd, dopiero się uczę. Bez paniki, nie? No, ładnie. Wygraliśmy 20 golda oraz 10 popiołów. No i jeden klucz. Nie stać nas, aby skraftować sobie coś. Okej, ale chciałbym przywrócić te oto karciochy pamięciochy. No i wyleczyć się? No niekoniecznie. Co my tu mamy? Zdobądź surowce. Okej, zdobądźmy te surowce. Coś tam nam wpadło. Jeden relikt oraz zioła jakieś. Fajnie. Przejdźmy teraz do tej skrzyni. Akurat mamy jeden klucz. Otwórzmy sobie. W środku jest 10 złota. I możemy wybrać sobie receptę. Zobaczcie. When any card is discarded, restore... Oho, ho, Scroll of Energy. Tutaj mamy jakieś tam sparki. Kolejne. Phoenix Gaze. Strain. Co robi Strain? To yourself to play this card. Aha, czyli zadaje sobie 4 punkty życia i atakuje oponenta za 4 od 6. No żadne z tych kart tyłka nie urywają, nie? Ale ta karta jest boon kartą. Więc ją sobie wezmę, bo ona będzie działała z moim Tome of Envy, nie? Zbierzmy jakieś tam surowce. No i to by było na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, wiecie co macie robić. Zestaw dobrego duelowca jest zawsze mile widziany. Cześć i do usłyszenia w kolejnych materiałach.